Czy twoje ramiona są wiotkie i obwisłe? Czy męczą cię ćwiczenia na wielkich urządzeniach w siłowni, a podnoszenie hantli nudzi? Przestań się zmuszać i przygotuj się na prawdziwy wstrząs z Shake Weightem. To nowe, rewolucyjne urządzenie do treningu górnych partii ciała, przygotowane specjalnie dla kobiet.
Our arms are the problem area that we never seem to be able to find the solution for until now with the Shake Weight.
Obwisłe ramiona to ogromny problem, z którym niełatwo sobie poradzić, ale dziś przedstawiamy Shake Weight. Wystarczy tylko trzymać go obiema rękami i potrząsnąć, a on wykona całą resztę za nas.
You just shake it back and forth. There's no motor and no batteries, and you get the results you want.
Tu nie ma żadnych silników, żadnych baterii, ale są rezultaty, na które czekasz.
Oh my gosh, I can feel the definition already.
O, czuję, że to działa. To jest prawdziwy trening.
That's a real workout.
Teraz i ty możesz pozbyć się nadmiaru tłuszczu i mieć wspaniałe ramiona i barki. Wystarczy zaledwie 6 minut dziennie. Zapomnij o galaretowatych, wiotkich i obwisłych ramionach. Ciesz się idealnymi, sprężystymi i seksownymi ramionami, których zawsze pragnęłaś.
In a matter of seconds, you feel it really working your muscles.
Czuję się to już po kilku sekundach. Mięśnie naprawdę pracują.
I can feel it in my whole entire upper body instead of just isolating one muscle.
Ćwiczenia odczuwalne są w całej górnej części ciała. Pracują wszystkie mięśnie rąk i barków. Jak to działa? Wewnątrz Shake Weighta znajdują się dwa ruchome obciążniki działające zgodnie z zasadą bezwładności, które zmuszają do pracy bicepsy i tricepsy. To jakieś 240 skurczów mięśni na minutę. To niesamowity sposób, by wyrzeźbić jędrne i seksowne ramiona, ćwicząc zaledwie 6 minut dziennie. To wszystko umożliwia nam Shake Weight. Czuję to od łokcia wzwyż, właściwie w całej ręce.
Basically from my elbow all the way up to the top of my shoulder.
Całe ramię pracuje.
Like all around my arm. The way that your arms feel as you're shaking it, the longer that was just a minute.
Wydawało mi się, że ćwiczyłam długo, bo dokładnie czułam, jak pracują wszystkie moje mięśnie, a minęła dopiero minuta. Shake Weight jest tak prosty w użyciu i poręczny, że można z nim ćwiczyć choćby w pracy, przy biurku albo podczas oglądania telewizji.
In fact, if you had the Shake Weight in your hands right now, you'd feel the results before the end of this commercial.
Właściwie to gdybyście miały Shake Weight w swoich rękach już teraz, poczułybyście rezultaty jeszcze zanim skończy się ten film.